No, okazało się, że się da grać w kalambury. Przez neta. I wcale nie chodzi tu o grę na kamerkach.
To już lepszy C S.
Ale szukaliśmy, szukałem takich gier, bo gram ja, Kuba i Weronika, nie? A to szukamy takich, wiesz.
No, no to dadzą radę. Przecież. A C S nie... Chciałbym powiedzieć, nie jest tak trudną grą. <laughs> Tak. Jak się umie grać na myszce, to może i nie jest. Leci ktoś z nami?
Gdzie ja wylądowałem? Halo? Ktoś przyleciał.
Chłop na domku. Na dachu.
No czy ty możesz zdechnąć?
Gdzie ma kolegę? Jest tam.
Ktoś tu jest.
Yy, biegnie. Dostał za siedem dych.
Nie ma kewa? Dobra, ziomek, stój. Oswoić cię chcę.
Pumba! To będzie Pumba. Dawaj, Pumba.
Mamy typa. E, dobra.
Leży.
Gdzie jest jego kolega?
Tu. Gdzieś pode mną.
Tam gdzieś spylił. A, no tak.
Dostał!
A ja leżę też, wiesz. Podkuję się. Jest, dobrze. Podnieś mnie szybko, bo strefa idzie. Potkę, znaczy tą, podniosę tamto, nie to, tylko...
Ale pompa jest moja.
Dobra, bier pompę, ja chcę apteczkę.
Kurwa. Pumba!
Pokój?
Pumba! Chodź do strefy, bo zginiesz, Pumba.
Ja nie zdążę do strefy.
O, o.
Fok, ja biorę tutaj apteczkę.
Przed nami się strzelają.
Dlatego biorę apteczkę.
Ja lecę tam. Bo się strzelają. O, zabili się. Ej! Jeden jest tylko i ma biało. O kurde, tego się nie spodziewałem. Miał biało.
Nie ma tak łatwo.
Jego kolega nie żyje, nie ma ten.
No przestań pić te potki. Wkurzasz mnie. A dałbyś radę do mnie przyjść?
No, jestem. Dawaj.
Bo ja apteczki nie mam.
No to musimy spylać do strefy, nie? No kurde, wyhaczył mnie już. No nie ma kewa! Nie ma kewa, leży. Masz rybki tutaj. Masz rybki, bierz rybki i się lecz. Tobie dasz radę podnieść.
Tylko że będzie bić za pięć.
No i tak w pojedynczo sobie nie dam rady.
Dobra, ja lecę. Albo dawaj, dawaj, dawaj!
Nie masz już rybek?
Nie.
Ale i tak nie damy rady, musimy biec. Mięso, mięso, mięso. Zdążę. Nie zdążyłem mięsa wziąć. Teraz byś mógł mi wziąć na plecy. Dawaj, dawaj, na plecy mnie.
Nie zdążę!
Masz mięso! A, nie zdążę. I tak nie zdążę. Ajajaj, dobrze było.